Nie za bardzo chcę cokolwiek robić teraz z Random Bruce'em.
Uuuu.
I to będzie, że po prostu nie ufam ludziom.
O kur... <laughs> To jest, to jest Orianna chyba, czekaj.
Dobra, idę do mida, idę do mida.
Kurwa. Didn't have to cut me off. Oliwia mi podała jakiś specyfik od świniaka. Jakąś melatoninę i ja pier... Ja czuję się, jakbym był półprzytomny. Spałem dziesięć godzin, człowieku. I ja dalej jestem śpiący. Wczoraj po, po, pojeździłem se sto pięćdziesiąt kilometrów. Uuu, pod practice. Ale jestem śpiący, nie? Ja pierdzielę. Co masz o zagraniu mecenasa z tymi rozmowami z kandydatami? Człowieku, ja wczoraj z ojcem gadałem i ja mówię tak, Braum miał sześć procent, poje... Tak, dobrze, ważne, że Trzaskowski nie wygrał. Mówię, no, no właśnie, ta jest. Wczoraj próbowałem wyjechać w ogóle z garażu, nie? Ja pierdzielę, jakiś ziomek B M W stanął tak. Nie wiem, że stanął tak jakby krzywo w ogóle na swoim miejscu parkingowym. Bo widzieliście moje miejsce parkingowe, nie? I on stanął tak jakby tak bokiem i że jeszcze wystawał jakby, nie? I człowieku, jak wyjeżdżałem, bo sam wyjeżdżałem teraz pierwszy raz, tak to mi Oliwia zawsze mówiła, i, i jadę i tak. Czujnik, człowieku, tak napierd... ja pierdolę. Bo to podjeżdżam do przodu. Wykręcam trochę i znowu. Ja mówię, kurwa, no nie wyjadę, nie? Biorę szybę w dół i tak, i jechałem tak, chłopie, tak cofałem, tak. Głowa za, patrzę do tyłu i, ty, i tak. I wyjechałem. Ale tak mi napierdolę, nie? Ja mówię, dzwonię do ojca i mówię tak. No nie wyjadę, nie? Bo miałem po ojca jechać, nie wyjadę. Słuchaj, jak napierdolę, no tak nie powiedziałem, nie? Ale słuchaj. I tak. Mówi tak, no to jeźdź, czujniki u mnie też wariują. Mówię, dobra, no to jadę, nie? Najwyżej stuknę. Mówię tak, nie mów tak, Boże. No nie, bo już nie czujesz, bo w Yarisce to trochę mi zajęło wyczucie jakby, jak wielkie jest to auto. Odnośnie L C K to miałem tylko jedną rozmowę. I odnośnie L C K, bo to był taki moment w moim życiu, że było w miarę okej. To był chyba ten czas z mikrocyklem, co go matematyki uczyłem. Pewnego dnia jakiś ziomek napisał do mnie, że jestem retarded. I ja mówię tak, czy masz co? I napisałem, czy masz jakiś problem z tymi ludźmi? I oto miałem dwugodzinną rozmowę z Riotem, że ja teraz już nic nie dostanę, że to słowo to jest jak N-word, że coś tam, coś tam, coś tam i że kurwa miałem dostać L C K, miałem dostać Words i teraz nic nie dostanę, bo oni nie mogą mi zaufać, że ja może powiem to na transmisji. Ja mówię, kurwa, ludzie, przecież nie wyzywałem tego człowieka, on to spamował całą gierkę i jeszcze ja pracuję z mikrocypkiem, człowieku, matematykę z nim, to jak mogę być coś do niepełnosprawnych ludzi? I on tam mówi, że no, że nie może mi zaufać teraz, że teraz to zależy, to coś tam jego praca od tego zależy, jak ja coś odpierdolę i że on nie, nie chce ryzykować. Ja mówię, dobra, X D, kurwa mać. A co jak się raz skończy live i nikt wam nie przedłuży?
No to, no to nie zrobimy lemoniady.
Ta, X D, dobra, nie wierzę w to. Ej, ja gadam z Mokry Sucharem!
Mogę sobie dać do miniaturki ciebie na odcinek? <laughs>
Jasne, że tak. Masz jakieś pytanko pod odcinek?
Yes!
Taki segmencik, dwie minutki.
Nie, nie. Nie, jak było, na, jak było we Włoszech?
Kurwa, ciepło.
Aha.
I strasznie wietrznie na tej pierdolnej górze, co byliśmy.
A gdzie byliście? Jaka góra?
Mount Etna.
Na Etnie byliście? To nie jest, to nie jest jakiś ten wulkan w ogóle?
Tam było to... To jest wulkan, no.
O kur... Na samym czubku byliście?
Nie, byliśmy na trzy tysiące metrów, a na trzy i pół.
A to jest, tak jakby dalej się da wejść, czy już nie?
Chyba się da.
I Kubon też, a był net?
No, ze Starlinka, no.
Aha, Starlinka. A ile się wchodziło?
Wjechaliśmy tam. Weszliśmy tylko jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt metrów. <laughs>
Aha, szukane. Nie wiem, ja jakbym miał tydzień przedłużanego, to tak kurwa ryło beret strasznie, że cały czas coś na mnie patrzy, cały czas stream jest.
Nie, to ja tylko fizycznie się męczę.
Okej. Ja właśnie bardziej psychicznie się męczyłem. Dzięki za czterysta pięćdziesiąt sześć.
Nie, psychicznie to jest luz.
A Delord?
Tylko coś tam ten, kilka osób coś tam krzyczy, coś tam narzeka.
Na co? Że nudy.
I tylko z tym, tylko z tym, nie, nie, że nudy, tylko coś tam, że coś tam oszukiwanie, że walnie w chuja, wiesz, tylko to może być.
A co, wali, waliłeś w, waliłeś w, czyli wpłacałeś samemu te donaty.
Nie, no co ty, ani razu, no gdzie? Walenie w chuja, że, że na przykład coś jest, że coś niby jest obiecane i że tego nie robimy albo coś.
A co było?
No nie wiem, na przykład, że Mount Etna jak byliśmy, to że nie, że nie weszliśmy sami, tylko wjechaliśmy kolejką <laughs> i wiesz, że pier...
No ja... O.
no nie.
Stary, a na przykład y, myślałeś nad tym, żeby y, pojechać do kebaba u Rudego?
Byliśmy.
Aha. A na przykład do tego szefa Jana?
Byliśmy.
Okej. A w kebabie Friza?
Byliśmy.
A w kebabie u Marczyńskich? Nano kebab?
Nie byliśmy niestety.
O.
Byliśmy w Wrocławiu raz, ale nie odwiedziliśmy tego kebaba wspaniałego.
<laughs> Co to? Co to jest?
Co ty oglądasz?
Co to jest?
A, Delorda. <laughs> No to jest kebab Rudego.
<laughs> To jest... To nie jest kebab Rudego.
To jest kebab Rudego, tak zwany.
A w Lombardzie byliście, kurwa, w Drezdenku?
Nie byliśmy w Lombardzie w Drezdenku, trochę daleko.
No to pojedź do Drezdenka i poszukaj tego ufolutka takiego. Ej, to jest zajebisty pomysł, widzowie, co myślicie?
Ta, szukanie w całym mieście.
No szukanie ufolutka albo tego drugiego, jak on ma? Yy, tego bezdomnego.
No a to ty masz bliżej, to weź ty pojedź.
Gdzie jest Drezdenko? O Boże, kur... Gdzie to jest? Daj spokój, weź. Takie nudy są w necie, kurwa, wie na dnia co oglądać, szczerze. Opinia?
Delord zawsze ma co oglądać.
No wiem, ale on ogląda takie jakieś takie... On ogląda takie gówno, jakieś typu, na przykład dziesięć młodych psychopatów. Takich fajnych rzeczy nie ma, stary. Pandora Gate zniszczyła polski internet. Roz... Pandora polski internet. Miast streamów jedzie do Drezdenka, a ja nie umiem, ja nie mogę takiej długiej trasy zrobić, plus jeszcze nie mam y, naładowanego powerbanka chyba. Ja, to jest moje auto. Czekaj. To.
Czemu sobie wybrałeś Audi A C?
Bo mi się podobało zawsze.
Okej.
To jest moja fura. Sedanie? To jest limuzyn.
Czerwona, taka jak miał Popo w sumie.
No bo to od popa.
Ziomek, przecież to jest inny samochód.
Ej, wczoraj, kur... że jesteś, grałem w Agario, nie? Grałem w Aga...
To są te kół, kółeczka.
Tak, grałem w Agario pół godziny. No i se grałem i mnie cały czas słuchał jeden ziomek. Cały czas. To się wkurzyłem i wszedłem na Discorda do widzów i powiedziałem tak, dobra, dawać k***a na ten serwer tu i tu, macie linka, jedziemy z tym gościem. I zbieraliśmy te punkty, żeby go wkurzyć do największego i nagle na serwer wszedł jakiś ziomek, co miał awatar Donalda Trumpa, tak jakby Donald Trump był kółką, kółkiem i miał jakiegoś bota p***ego, że tak jakby, że respiło się miliony tych Donaldów Trumpów, one jadły jedzenie, uciekały przed tobą, ale do niego leciały, w niego wlatywały.
No.
Pojebane, nie? I nic nie dało zrobić. I człowieku, godzina w pizdę była.
Kurwa, cheater Wagario. <laughs> Ale ty, ty byłeś off-stream?
No ja ostry se grałem w Agario, nie wiem co robić, tak, tak. Poszukałem gierki na Steamie, nie wiem co robić.
Okej.
Grałem w Agario, grałem w szachy, w pasjansa, w warcaby, nic. Na kurniku wszystkie gierki wam spojrzałem, nie było co robić.
To myślałem, że jak nie masz co robić, to ty kurwa odpalasz gierkę na Kiku.
No, ale wczoraj za późno już było, bo wróciłem, z, bo po, skończyłem streama o dziewiętnastej, poszedłem furą pojeździć z ojcem chyba z trzy godziny, wróciłem do domu i było już późno. Dobra, a dawaj, jak się skończy przedłużany i opadnie ten hype, będą już normalni widzowie, to zrobimy kur... człowieku I R L-a z rywalizacji par. Ty weźmiesz Julkę, ja z Oliwię, yy, Remek we...
Nie, Julii nie, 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 Julia nie pokazuje się na streamach.
Yy. Aha, aha. To będziesz sędzią. Remek weźmie yy, Asię, Krzychu weźmie swoją, yy, Bruce weźmie Renatę i zrobimy jakieś popierdolone zawody w jakimś skakaniu w workach, po ziemniakach, inne tego typu. Daj, robimy to, robimy to. To jest zajebisty pomysł.
Nie no, jest bardzo fajny, no.
Tak jak, nie jak w Goes, jak w Finiszu i Ferbie były takie zawody. Wyławianie jabłek buzią. Na przykład nie chciałbyś Random Bruce'a z katapulty wystrzelić.
Nie za bardzo chcę cokolwiek robić teraz z Random Bruce'em.
Uuuu, o kur... zrobiło się gorąco! A dlaczego? O ja pierdzielę!
Ty jesteś nie na czasie chyba.
Ja, stary, ja Twittera nie, z Twittera nie korzystam. Od kiedy została stwierdzona mi poważna depresja, przestałem z niego korzystać.
Okej. Nie no. Ale przecież oglądasz YouTube'a, szklane i tak dalej.
Mało. No.
Ja nie jestem na, na jedzenie gówna, Delord nie jest kurwa na poddasze, mieszkanie z matką i bycie samotnym trzydziestolatkiem. No wiesz, to jest kwestia tego, co kto, co kto zrobił w życiu, no nie?
No tak, ja na Kukolda, ja rozumiem, no rozumiem tego, że każdy jest. Ale to jedni są bardziej zrozumieli. Mi się na przykład wydaje, że Bruce to jest tak... Bruce już ma... To już jest przesada. Mi się wydaje, że ja już to, w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że niektórzy ludzie to najchętniej by chcieli, żeby człowieku Bruce'owi coś się stało. Tak realnie. I to jest dopiero popier...
Nie. Oczywiście, że są tacy ludzie, którzy tak by chcieli, no.
No i to nie jest normalne. To akurat na pewno nie.
Stary, to, że jestem asertywny i że zawiodłem się na ludziach na przestrzeni lat i teraz nie daję sobie się w jakiś sposób, to nie znaczy, że zrobiłem się koki, to znaczy, że po prostu nie ufam ludziom, nie się.
O kur... <laughs>
<clears throat> O kurwa.
<laughs> No bo nie wiedziałem, co klikać.
Ale żeś kurwa pierdolał klawiaturę.
No to był taki film Afryka i w Afryce chodziło o to, że jakby jest taki lew, Alex, nie, nie Alex, inny, i on ma syna. I stary tego małego synka, ten mały synek został stary w, tak jakby wyprowadzony jakby do Afryki właśnie, w takiej skrzynce. No i ten duży Alex, nie, nie Alex, ten lew popłynął jakby ze swoimi przyjaciółmi, z koalą, z żyrafą i z wężem do tej Afryki właśnie po niego, nie? To była dżungla, a dżungla, sorry. I stary, sęk, sęk w tym, że tam był taki motyw jakby, że były takie kozy jakby, nie? I kozy są ogólnie, nie są yy, predatorami. W sensie, że wiesz, jak się mówi?
Łowcami.
Łowcami, no, no na tej zasadzie, tak jakby. O, drapieżnikiem, właśnie.
Drapieżnikami. O.
No i rozkmina jest taka, że te kozy ujebane w głowie, że one muszą być teraz drapieżnikiem, za to, że całe życie były tak jakby lwy je jadły, to one będą jadły lwy. I sęk w tym, że może to tobie, ta, może wiesz, jakaś taka alegoria w twoim życiu. Na zasadzie, że wiesz, tak jakby całe życie gnębiony i te...
Ale kurwa, ale my wszyscy jesteśmy, my wszyscy jesteśmy ludźmi, to nie, nie ma tak, że to jest uwarunkowane naturalnie u nas, że jesteśmy kozami.
I teraz ty gnę... ale nie, że ty kiedyś... Nie, że ty... Patrz, ty, że ty przed kiedyś byłeś gnębiony i teraz ty gnębisz Randombruce'a.
Stary, przecież właśnie mówię, że nie chcę z nim zrobić, właśnie nie chcę mieć, kurwa, dramy, tego wszystkiego.
A może właśnie gnębmy go, kur... Właśnie wszyscy powinniśmy go gnębić i tępić do spodu. Widzisz, właśnie to jest to.
Eee, nie.
To są te rozterki właśnie moralne. Nie, ja uważam, że Bruce jest bardzo... Mi jest szkoda Bruce'a i ja muszę jak najlepiej z tą Renatą. Wydaje mi się, że ma... Znaczy ludzie go wyzywają, że Renata G P T, ale mi się wydaje, że akurat ma pozytywny wpływ. Na tego głąba. Puść mnie! Puść mnie! Pedofil! Pedofil na Panteonie goni dzieci!
No i, no i Pietras, ja wiem, jak wyglądała ta gadka off stream i dalej podtrzymuję swoją, swoją, opi- swoją opinię, że dobrze zrobiłem.
Lekosz. Tyryryryry. Ej, prze... nie! Przepraszam! Prze, ej, przepraszam, nie wiem czemu, prze, prze, ej, nie, prze, przepraszam, przepraszam, Lekosz. Jakoś tak, nie, nie wiem, nie, prze, prze, nie, przepraszam, przepraszam cię mocniej, serio. Dam dzisiaj subiki, k***, przepraszam, ej, pojeba... Nie wiem, nie wiem czemu, tak mi się połączył, połączyła głowa, przepraszam cię, Mlekosz, ku...
Ej, też myślisz, że Disco Karol będzie kiedyś top jeden streamerem? Ja tak, ja,
Okej, okej, tutaj moc stanowi...
ja tak, ja tak myślę.
O, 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 ku... Karol, szotuj to i wrzuć, wrzuć na Instagram Reelsa swojego.
Nie, serio tak myślę.
No wiesz to ku... pierwszy był disco Karola? Senna na Firi or...
Pakowania na
Senna na Firi Orianna gramy. Uuu, tak. Ogólnie to na Firi jest w chuj ciężko grać w Sennę, serio, nie pytaj, skąd wiem.
Zafirę.
Oria, a nie...
To napuj. Morda Rybson, mamy turniej za tydzień.
Hot dog, hot dog.
Swoje.
Dupa exercise.
To dog, miam, miam, miam.
World of Tanks?
<laughs> No stary mordeczko.
Ja tak ponapierd... mordo.
Ja też bym tak ponapierdalał.
Robimy.
Wiecie, że jak gra się w World of Tanks, to armata przestaje stawać.
Ja tak tylko w twoim przypadku.
<laughs>
Ja nie gram, mi stoi kur... jak maszt.
Dobra, ty jesteś Żydem, co pikujemy?
Galio.
Wziął...
No jak, Rel Poppy?
Zacznij dalkę do topa, jak nie masz.
Galio, Galio.
Leonę.
Galio, Galio. Galio mówiłeś. Dobra, to Leona wezmę.
Tak tu nie będzie.
Nie, tak nie będzie, nie będziecie mi tak robić. Nauta? Będzie Poppy zaraz, to nie jest dobre.
Ja idę, nie mam W.
S D.
Jace schodzi. Jace tutaj. Wracam do mida, nie dogonicie.
Idę, idę z tego.
Możesz tam bić jak coś, mam szóstkę.
Mówiły, za.
Mam szóstkę, mam szóstkę.
Mam barierę jeszcze.
Tafiri.
Zabrę jej ręcz.
Zamykam.
Ja się bił. Ja się follow, ja, ja, ja sfollowuję cię.
No, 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 ja wchodzę z tego.
Nice.
Nice.
Zik, Zik został, tylko Zik.
Idę mi da.
Nie się.
No to ja się
Jace
Sorry, gołcku.
Idę im w las zwardować.
Zjebałem tym ma midlanach.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
Wracam do bazy.
Charm za pięć.
Jest Poppy, ale go tu wygrywamy.
Popisanie. Tam wszyscy są w topie. Ja puszuję
Jest na,
Jesteś, no to jeszcze
bota.
na, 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 nauta, nauta, nauta?
jest.
Biegnę, biegnę, biegnę.
No i są silniejsi trochę, mi się wydaje.
Na razie na auto bijemy.
Czy ja, ja tu jestem, nie?
Zikesz.
Kamary.
Ja nie mogę przy... O, teraz mogę przejść.
Ja mam markę dalej.
Poppy bez erki.
Biegnę do mida zerką.
Hmm. Znaczy może walczyć tak to chyba.
Wyszło.
Bio, Poppy, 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 Poppy.
Poppy na mnie? Flash na, flash na, flash na, Poppy na mnie.
Idę, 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 idę.
Zabijmy ją.
Popitruję.
Bazerki Poppy.
Ej, da, idź dalej, Maciek, Amerykę, dobra?
Mam erkę, Maciek, mogę dalej lecieć. Sam Tower, sam Towera?
To.
Ej, ja mójdę za plecy temu Jace'owi, dobra?
Ale on chyba odpuści, czy nie?
Ja nic nie zrobisz.
Oj, ej, ej, patrzcie, no.
Ym, ja, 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 ja gra, gra, gram od linii.
Bo niech ktoś cofa na bota już, nie?
Bez flasha, bez flasha.
Jedna osoba.
No to Ahri niech cofa.
Ramble
Dobra, to ja
Tepuję na plecy, tepuję gdzieś na plecy, jak coś ktoś.
tu, ej, to dajwujemy? Amerykę.
Rumble?
Nie, tu, tu jest T P.
Okej.
Ciężko.
Nie? Ja mogę przytanko.
Nie, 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 nie widzę tego trochę.
Jak będą stał chase'ować, to można coś zrobić, ale...
Jace może... O, Jace jest midzie, no.
Ja wyjdę.
Tepuję za plecy. Tylko grajcie powoli, dobra?
Na, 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 na Poppy jest low. What? Mam się... Kurwa flesza mam.
Ej, będę za nimi zaraz. Ziggs i Amany. Chcesz tu coś tego pograć?
Można, można, no.
Rumble, Rumble bez T P K, dwa na trzy jesteście.
Bo ma ten, ten
Ja wyjebałem już.
Rumbla nie będzie.
kancer, co się leczy. Jak nie jest głupi, o.
Widziałem na wardzie, ale...
Nie ma warda raczej.
Będę go miał. Ja daję, tankuję, tankuję do końca.
Tak, tak, tak.
Ja już puszczam.
Na taka, na atakanie są raczej.
No raczej tak, raczej tak.
Ja tepnę, dobra? Grajcie slow, ja tepnę.
Wchodzę, wchodzę w Jace'a, wchodzę, wchodzę w Jace'a, wchodzę w Jace'a.
Ciężko sfolować Challenger trzy.
Ciężko, no.
Nie, to jest, to jest choke point.
Nie, to jest...
Nie chodźmy ich aż tak głęboko.
Midwave, midwave, midwave.
Nie, myślałem, że, myślałem, że więcej zrobię tego H.
Ja pier... Bombardowanie.
Bez flasha na out. Na out, no flash.
Ja mam R-kę dalej.
Ja
Mogę mieć flankę, jak chcecie.
E, gram
muszę cofnąć, ja muszę
Weź
pod bota, gram pod bota.
cofnąć.
base F Ari i gramy tu.
Cofnę i tepnę, no.
Niech Lona gra. Mać może weź się zaraz zerkuje, nie, oni ci nie zabiją na hita jak coś.
No dobra.
Na smoku. Możesz sceną tą podejść?
Ja poszukam Ziggsa, co?
Daj Ari tu, tepuj, Ari tepuj tu, tepuj tu Ari.
Bo Jace'a.
Nie bój się,
Nie widzą, nie widzą.
Dobra.
chodź, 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 chodź Leona.
Idziemy z Naafiri.
No co to był <laughs> za pomysł z tepekiem, tak by the way?
No dobry, ale nie wiem gdzie tego, nasze ziomki, nie?
No ja się musiałem wyleczyć, nie?
Okej, okej.
Właśnie to jest tylko snowball tego, tych wcześniejszych wejść.
Czas. Czas do
To było dobre.
Okej.
No nie było, bo byliśmy tutaj, jak kupowałeś.
No a coś ty mówiłem, że się grali slow, nie? I Rybson sobie wszedł i stracił całe życie Jerka.
No nie, bo myślałem, że... Ja nie, bo, bo, bo ja, nie, ja jeszcze nie czuję...
I potem już nie mamy toolsów, żeby grać. I mają pozycję i wszystko.
Ja zagrałem tym czempionem z cztery gierki, kur... Nie, nie wiem, kiedy ja zadaję dużo obrażeń, kiedy nie biję, nie rozumiem trochę. No to wchodzi?
Jakbyś Lonu flash się sflashował, nie ma cleansa w niego?
O. Próbuję,
Nie,
Go, go.
nie?
Lona.
A, no czekajcie może chwilę.
Bez, bez preamble.
Wiecie.
Tak to nie, tak to nie.
Bez erek są, wchodzę, będę wchodził, będę wchodził, kurwa.
Okej.
Albo nie?
Okay.
<laughs> To se kurwa wchódź w to, nie?
Na...
Tej. Jak mają tego Soula i ulepszenie butów, to ja mam wrażenie, że...
Jakiś poligon jebany.
Nie wiem. Nie można coś zrobić tak w...
Nie da się zdodżować niczego, tak szczerze, tak.
Ja ale no a dwa Q dostałem, mam zero H P.
Wchodzę w Jace'a, wchodzę w Jace'a.
Dobra. Mam jednego.
O lol.
Naut, naut.
Dobra, będę.
Można jakoś dalej przycisnąć?
Nie będę, ja flasherem mogę grać. Może Poppy bijemy.
Ameryka zaraz. Jak będziesz mać Amerykę, nie?
No dobra.
Daj minut.
Bo grę po prostu kończą. Daj bez flasha, daj bez flasha. Gdzie jest to najlepsze?
J Z.
No nie mam go. <laughs> Co teraz?
Ja biję Poppy, nie?
No teraz mi skończą gry i... Outscale. Kurwa, jak ty ją podrzuciłeś?
No.
Okej, bez traka.
Za cztery spele.
No jak to kurwa, czujesz
Ale,
Ale miniony biją.
stuna tu?
ale, ale znalazł.
Jak, ale jak to, jak to jest w ogóle? Go next bez to może jeszcze dwie gry zagramy, co?
No i jak o siedemnastej musi iść, to nie
Dobra,
Nie, zdążymy.
zdążymy już.
Ja mogę tu Akali piknąć.
Eee, Ezrealka, Ezrealka weź.
Weź A, weź Eza.
Okej, a jaki
O,
Dali,
byłby na przykład plus,
żwirka pisze żwir.
dali.
jeśli...
Panteona?
Ale czy chcemy dali flex tutaj?
Panteon jest teraz silny. Nie ma popki, tali nie zlokują.
Panteon, Xin.
Co może najgorszego się stać, jeżeli będzie dostęp do broni taki powszechny?
No nie wiem, na przykład strzelaniny na porządku dziennym.
Regular, regularne strzelaniny, no.
Okej, a jaki jest z tego plus?
Czujesz się bezpiecznie, kappa.
Że masz broń.
Czyli według ciebie łatwiej przejść, jak ktoś do ciebie mierzy, niż biegniesz siekierą? No nie, jak każdy ma broń, jeden typ od typ, to dziesięciu innych może go zastrzelić w każdej
I co? I normalnie idziesz kurwa na
Ja...
chwili.
uczelnię, cała uczelnia idzie kurwa, klamkę tutaj, Westside jest robiony.
No tak w U S A jest, czy nie?
No oczywiście kurwa, że nie.
Tak.
Oczywiście, że tak nie jest.
A mój tata, mój tata był w Stanach, tam każdą broń jakoś przeżył, no to chodzi.
Co w ogóle samo się śmieć, żeby...
Ja mam, mam taki.
Nie każdy i zależy od stanu.
Chcecie coś wziąć sobie na supporta albo...
Stany to jest tak, jakbyście mieli kurwę. Co, supporta?
Musimy też pikować Orianę.
Czekajcie, sorry.
Yy, a Kali nie chcemy blokować Orianę?
Nie, ja mogę, mogę mida albo... A mogę Sylasa sensę spróbować?
Sylas? No jak chcesz, ale czy to jest dobry Sylas?
No.
Maciuś?
Mać...
Rel weź, no. Jest, jest open, to wiesz, no.
Rel bierzemy?
Tak, oni wezmą Alice, no to, to mamy Sylasa, to zajebiście.
Bo oni biorą Alistara, my mamy...
No tam się doda.
No, widzę się, no.
Ale, ale wymyślił coach.
Dawaj Aatroxa.
No Mariusz Trynkiewicz też nauczał w szkole.
A chcesz, tak?
<laughs> Okej, to mocny statement akurat z tym Mariuszem.
Nie.
O Gwen.
A co?
Gwen?
Nie, tutaj gotuję
No Gwen to jest spokoj, mo.
Gwen tu jest dobra bardzo.
seta. Brakana tutaj.
Dawaj seta.
Oj, jest cykl setowski.
W ogóle może się idzie.
Oni muszą skraszować.
Walcz, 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 to walka.
Możemy się bić też, jak jesteś.
Spele za dziesięć, spele za dziesięć.
Arkana możesz zone-shotować też. Okej.
Spele za cztery.
Kontestują po prostu.
No.
Własny dead.
Ja będę wchodzić zaraz w Arkanę też.
Mam pięć tak, możesz
Masz coś na niego?
Nie wiem.
szukać.
Okay.
Dobra, nice.
Nie mamy. S za cztery, trzy.
Mam Q za trzy jak coś. I Arkana.
Oriana ma, Oriana, Oriana Merkę.
Kajsa pogowała do mida.
Idę tu.
Czekaj.
Nie możemy się tylko napier...
<coughs> Oriana Merkę, nie?
Zero lata nie mamy, nie?
To, to Orianę, to Orianę, to Orianę jakoś, to Orianę jakoś.
Ja Amerykę jestem mega silny.
Papa, Oriana, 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 Orianę?
Mariana Arena?
Bezerki Oriana.
No i
Bezerki Sion.
To co ją nabije?
Jest Wukong, Wukong Tibasza. Markę.
W zaraz.
spele za pięć.
Chyba do mnie dzwoni ktoś, no.
Mlekosz.
Kajsa
Biegnę, biegnę, to jest
Dobra.
hard pushuję, jesteśmy na timerze.
będą być nasze.
Zacznijmy to.
Hmm.
Zróbmy chyba do wave'a, co?
Ja mogę oddać tego jednego wave'a. W zamian za to, że tu jestem.
Patrzcie tego.
Yes.
Jest Wukong od dołu z Orianą.
No. Ja, ja raczej będę dead.
Oni nic nie zrobią, ja, ja mogę, możemy turnować nich. Nie, nie, nie.
Musimy w Orianę odwrócić.
Jak na nie wejdą.
Mariana, Mariana możemy. Wukong też nie ma erki.
Ja jestem gotów.
Ja mam E za cztery.
Słowa?
Patrzcie Orianę?
Erkuję tam. Erkuję, erkuję.
Brakuje tutaj.
Tego Orianę? Nie, to Kajsa, Kajsa, Kajsa?
Oriana, Oriana nie ma nic. Kajsa bez, bez erki.
No dobra, pójdź tam gówno.
Flash. Przecież nie ma nic, chyba powiedziałem nie ma nic, przecież nie ma erki.
To bez bariery.
Ja tepnę w topa. Zostań sobie nam idzie Izraelem.
Dobra.
Maiden mida. Oriana flashowa, tak? Czy nie?
Oriana flash, Oriana flash.
Wukong też jest.
Wukonga bije, Wukonga bije.
Drugą erkę. Bez erki.
Mamy Dragona?
Wukong bez erki, Wukong bez erki.
Jeszcze nie ładnie to.
Ja tu jestem w teorii.
A ja wchodzę w nich.
Nice.
Ładnie, ja, ja sta. Ej, to jest, to jest Oriana chyba, czekaj.
Dobra, idę do mida, idę do mida.
Kurwa.
Prawie. Ja w topa idę szybko zdejmować się.
Jest tak.
No wezmę wave'a po prostu. Chyba że on zacznie hitować tego, ten to możemy go zabić.
Stopa.
No, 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 mamy Panteona.
Mieliśmy go, miejmy go, no.
No jest dead.
On bez flasha jest jak coś. Myślę, że może... Dobra, nice.
Masz teraz sekundę?
Ja jestem fine.
Widzisz jaki ten body block?
Dzięki, dzięki, mordeczko. Nie ma erki jeszcze.
R P tu.
Ale podanie, k***wa mać! Ja tam, ja tam tepuję.
Je.
Ja tam też biegnę, nie?
It should be good, it should be good.
Najbliżej jest. Biegnę rakana. Może ci, kto, kto niech, niech się set cofnie.
Daj killa, daj killa.
Set nie, graj stron- stronkę Sylas.
Kurwa.
A ja mogę, ja mogę.
Kurwa tu.
O,
Gram idę znowu.
Na mnie tu?
szukają, szukają.
Ja się biorę.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Teraz, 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 teraz mogą, teraz mogą.
Ty, ja,
Masz już?
Weźmiemy łuk
ja...
Sają tu P.
bez W.
Będziemy mieli mida, będziemy mieli mida pierwsi.
No właśnie.
Gram idzie, ja nam idzie.
Się uleczę zaraz.
Bezerki sają.
Ten Drake, ten Drake powinien być nasz, tak luźno.
Sają bezery.
Ostatni.
Ja do ciebie idę już.
Mam, mam kontrolę, raczej możemy.
Two ward, two ward, two ward i two ward.
Możemy jeszcze, ja to chcę zniszczyć, ja to chcę zniszczyć jeszcze.
Kosztuje to po piętnaście
Dobra.
Kajsa jest mega silna, okej?
sekund.
Kajsa ma W reset.
Ja bardzo mega, tu, tu, tu.
Wiecie to?
Bejcika.
Pa, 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 pa.
Wukong, Wukong, Wukong.
Wukong, Wukong bez W, Wukong bez W, Wukong bez W.
Sają może tepnąć.
Oni mają dipsa w ogóle na nas.
Kurwa.
Dalej, dalej, dalej.
Kajsa ma W reset.
Dobra, bez flasha, Orianna, zajebiście, ja puszę bota, weź Drake'a.
Lepszy.
Uwaga, tą Kajsę leci W. A nie chcemy Atakana wziąć, czy... Dragon Level?
Nie, dobra.
No to za...
Jak lepszy chyba.
Daleko.
Schodź do, chodź do, schodź do topa Ezrealem.
Już mam, już mam, już mam, już mam.
No.
Erkuję, erkuję tu, erkuję tu w tym miejscu.
Ja jestem fajny raczej.
Biegnę, biegnę.
Jest na, jest, jest na Kajsie, jest na Kajsie.
Ja Oriana dociskam.
Ja, ja dużo tankuję bardzo.
Ja zaraz będę, zaraz będę. Jestem na Orianie.
O, Kajsa, Kajsa flash, Kajsa,
Zaraz Orianę mogę.
Papa, grajmy, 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 grajmy.
Kajsa, Kajsa flash, Kajsa flash, Kajsa flash.
Wygrywamy to.
Oriana dead.
Go school.
Essa. Roscoe with the fucking go.
Kaj, Kajsa flash, Kaj, Kajsa gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu Kajsa jest. Gonią macie, bez flasha jest.
Jak się lodo robi?
Jest, widzisz ją?
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. O, ja się slashuję, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Nie.
Spłoszyły się.
Go nasza, go nasza.
Przecież. No, no.
Biegną w Barona.
Co za Atakanem?
Dobra, taka na idę.
Ja frontalnie stoję.
Pa, Wukonga. Pa, Wukong bez W, bez W, bez W, bez W, bez W, bez W, bez W.
Wukong, Wukong? Rakan, Rakan?
Ja gram, ja gram.
Erkuję tu.
Miałem problem.
Kajsa? Kaj, Kajsa?
Dobra, jestem fine.
O, kur...
<laughs> Jasne, że sorry.
O, a. Ja chciałem budać, ale myślałem, że ty dostaniesz.
Rana mi bije. O, pomocy, pomocy.
Dawajcie jeszcze. Dobra. Esz?
Cześć, cześć.
Kurwa, ale zdymane tak szczerze, jak ta arena pięć siedem miała kurwa w tym momencie.
I frajgu.
Ale tak się tak no.
Także dzięki za dziś, widzowie. Yy, trzymajcie się, widzimy się jutro z rana.
Ustawione.
Elo, do zoba, pozdro.